Do końca marca każda gmina musi uporać się z problemem bezpańskich psów. Byliśmy więc z wizytą w Brzyskach, gdzie znaleziono już sposób na bezdomnych czworonogów.
Ja myślę, że większość gmin ma problem z bezdomnymi zwierzętami. Przyjęcie tego programu w jakiś sposób ucywilizuje, myślę, ten problem i no, będziemy się starać, aby zapobiegać bezdomności tych zwierząt. Przyjęliśmy różnego rodzaju zapisy dotyczące opieki nad tak zwanymi zwierzętami wolno żyjącymi, które zobowiązujemy się dokarmiać w zimie. Jest to wymóg ustawowy, do 31 marca Rada Gminy musiała przyjąć tego typu program.
A że bezdomne zwierzęta są zagrożeniem dla ludzi, nie trzeba chyba nikomu o tym przypominać.
Bezpańskie zwierzęta niosą wszelakie zagrożenia. Przede wszystkim jeśli chodzi o pogryzienie, to są pierwsze podstawowe niebezpieczeństwo dla dzieci, dla przechodniów. Te zwierzęta bardzo często są wylęknione, przestraszone, bardzo często są wygłodniałe i mogą niestety atakować i ludzi, i dzieci, i inne zwierzęta domowe. To jest pierwsze zagrożenie. Drugie zagrożenie to jest takie, że w związku z tym, że te zwierzęta bardzo często kąsają, ostatnio mamy duży problem, jeśli chodzi o zagrożenie wścieklizną na naszym terenie. Te zwierzęta niestety mogą przenosić, są wektorami wścieklizny, ponieważ mają bezpośredni kontakt z dzikimi zwierzętami, więc stanowią bezpośrednie zagrożenie, jeśli chodzi o wściekliznę.
Rząd dołożył gminom kolejnych obowiązków. Od teraz problem bezpańskich psów to problem gminy. Jak mówi powiedzenie, pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Może przyszedł więc czas na to, by człowiek zrewanżował się swoim czworonożnym przyjaciołom. Ilona Czarnecka, Jasło for You.